Słuchajcie, tak jak obiecałem, nagrywam mały materiał z biura Bybit, pokażę Wam, jak to wygląda, zrobimy krótką odprowadzkę z Alim, który tutaj po prostu jest e, osobą, która tych gości oprowadza. E, No i zrobimy sobie, tak jak obiecałem, e, dwa konkursy. Jeden to ten, który już jest aktywny i możecie wszyscy w nim wziąć udział, e, czyli airdrop, tak? Każda osoba, która jest ode mnie na giełdzie Bybit zarejestrowana i która rzeczywiście ma tam konto, aktywnie traduje, przynajmniej raz w tygodniu wykona jakąś transakcję i wpłaci minimum sto dolarów, e, będzie po prostu kwalifikowała się na tego airdropa, będzie mogła odebrać go już niebawem. E, Powiem, że trzeciego marca robimy snapshot, czyli do tego czasu możecie się jeszcze rejestrować, zrobić depozyt i pierwszy trade, już będziecie wtedy się e, po prostu kwalifikować na tego airdropa. Pula to pięciodolarowa cyfra, nie wiem jeszcze dokładnie jaka, zobaczymy, ile osób się zgłosi, oddaję Wam w ten sposób część prowizji. Więc zasadniczo e, Bybit ma współpracę w chwili obecnej z e, Red Bull Racing Team i tam sponsorują rzeczywiście ten team. E, Fajnie, że rzeczywiście odnoszą sukcesu, bo z tego co wiem, e, ta cała współpraca jest dosyć droga, jest to sto pięćdziesiąt milionów dolarów na pięć lat, tyle wynosi gdzieś tam kwota kontraktu. No i mają sobie w biurze, e, powiedzmy tą formułę jako taka wizytówka, oczywiście bez silnika. Zaraz też usłyszycie małą opowieść, jak to wszystko wygląda. Ja Was zabieram w takim razie na e, małą wycieczkę. Zobaczycie po prostu od środka gdzieś tam te przestrzenie. Oczywiście tak na spontanie, to nie jest jakiś tam, wiecie, profesjonalny film. E, Wbiję tutaj na chwilę pogadać, dogadać szczegóły i zobaczyć po prostu raz jeszcze taki update Wam strzelić, bo nie wszyscy widzieli. E, No i tyle, taki luźniejszy materiał dzisiaj. Hi everyone, I'm here with Ali and we are in the Bybit office.
Hi guys, good to see y'all.
Yeah, and I will show you how does it look like from inside, so we can start the entire tour. Mm.
Of course. So the moment you enter the office, you have the coolest thing in the office right here, which is obviously the Red Bull Arco Formula One car.
The Formula One car, but without the engine, right?
Yeah, without the engine, just in case no one tries to, you know, uh, Fast and Furious out of the...
Sure thing.
<laughs> Yeah.
But it's pretty nice actually. And how big is the office right now? Like you have the entire floor here or?
Yeah, the entire floor is for us. We can fit around a hun-, up to a hundred fifty people at the moment.
Yeah.
Yeah. Yeah, exactly.
But most of the team of Bybit works in Singapore right now and remotely, right? Instead of being there in, in Dubai, or how does it look like?
I mean, the way the way it works is we do have a work in the office policy.
Yeah, yeah.
Yeah, we do. But yeah, the majority of the staff is in Singapore, absolutely. But we're moving our headquarters. I mean, our headquarters is Dubai now.
Yeah, yeah.
Yes, we're getting the license here.
But proportionally, let's say how many people is from Asia in team, or and how many is, you know, from Western countries and all of that.
<laughs> Let's say eighty percent Asian, twenty percent the rest of the world.
But because Asian people are working harder, like not to be racist or <laughs> something like that.
Pretty much, exactly. That's exactly the <laughs> reason why. Yeah,
Okay, because like let's say in Poland there is um, a day of working like eight hours or something like that, and I, I've heard that in Singapore it's nine hours or even more, right?
yeah, a hundred percent.
So people used to, to working hard and it's not that exhausting for them.
Yeah. Absolutely. And the, yeah, we all tend to stay at the office pretty late, to be honest. Yeah.
Okay, how about you?
Yeah.
Like you are coming to office in which time?
E- earliest and the last to leave, always.
Okay, good to hear that.
<laughs> Yeah.
Ben is listening, so you know.
Um, yeah, exactly. That's exactly <laughs> why I said that.
<laughs>
Yeah, and if you come over here, we have all these, uh, workspaces for anyone that's affiliated with ByBit.
Yeah, yeah.
Traders, affiliates, community members, everyone's more than welcome to come and work here with us, absolutely.
And there is a crazy space.
Yeah, and this is, uh, let's say our staple, the Crypto Art Space. We have, uh, we have the Crypto Art Space in one of every of our offices all around the world.
Yeah.
Every single one we have the Crypto Art Space.
Mm.
Yeah.
But are you creating any kinds of events over there? Like anything is going on week by week, or how does it look like on daily basis? Let's say you come to work and you work, but let's say at Fridays or something.
I mean, absolutely, yeah. I mean, usually like Wednesdays, Thursdays, we tend to host events from different companies like Animoca Brands we had a couple weeks ago. Yeah, absolutely. We're, we host a lot of people in our offices.
Okay. And do you have any ongoing collaborations, let's say in some companies?
Yeah.
Because I've heard that uh, Franck Muller or the company with watches is, is involved in somehow.
Yeah. Yeah, yeah, Franck Muller is involved. Uh, when a ByBit employee stays in the company for a set amount of years, he ends up getting, uh, <laughs> one of a, one of the watches.
Okay.
Yeah.
Oh.
Yeah.
Is it possible to win Franck Muller watch in some kind of events which ByBit organized, let's say in the tournaments or something like that? Because Polish team, I have to state, is the number one in Europe right now, right now in the trading competition.
I mean, we, yeah.
Yeah, so maybe. <laughs>
I mean, you'll have to speak to Me- with Melanie about that.
I know, I know. Quick joke.
<laughs> Yeah, I know, I know.
It's not possible to change the prices after.
<laughs> I wish we could.
Okay.
Yeah.
Mm, but from your perspective, like which countries worldwide are most involved countries in trading on ByBit, and how, how it's going, like the performance on each regions?
Yeah. I mean, I would say probably Russia is one of our best performers.
Okay.
Yeah, that's due to Binance exiting that market and we grabbed a foothold in that market.
Okay.
I heard Poland's doing pretty well as well.
Now it's expanding.
Thank you. Thank you guys for that.
Sure.
<laughs> um, yeah, those, yeah, those two regions.
There is a Starbucks also. Okay.
Yeah.
And you are in charge of, yeah.
And over here, yeah, I'm in charge of the MENA region, by the way.
Yeah.
Any Arabs, send them over. I'll take care of them for you guys.
<laughs> There is not a lot of Polish Arabs, but I will try to deliver some traffic.
<laughs> Polish Arabs, yeah. Yeah, we'll try. Yeah, exactly. And over here is, as I said, when we host weekly events, we host them here. We can sometimes host up to thirty, forty people. We move everything and we set up chairs everywhere around here. Yeah.
Yeah, previously in June, Ben had a speech here, so I was participating.
Yeah, exactly. Yeah, exactly.
Okay.
Yeah.
And there is a working space over there.
Absolutely, yeah. Rest of the, uh, the, uh, our colleagues work here.
Yeah, yeah.
If you see these really two cool paintings, the one on the right was done by Max Verstappen, the one on the left was done by Sergio Perez when they came to our office.
Oh, wow.
Yeah.
Which one is better from, from your perspective? Like, what is the price of something like that?
Priceless, I would say. <laughs> At the, at the rate that, yeah, at the rate uh, that Red Bull team is uh, going, yeah, absolutely.
Yeah, good answer, of course. It's a rare unit, right?
Pretty priceless.
But do you have anything which is, let's say, costful also and belongs to Formula One members or something like that? Do you have any t-shirts which are signed?
What you're wearing exactly right now.
Mine is one hundred dollars maybe. It's not that costful.
<laughs>
But anything else?
Yeah, we do. We do have some signed merch that we tend to do in giveaways and stuff like that.
Yeah, yeah.
Yeah, absolutely.
Okay.
Yeah.
So the office is quite spacious, we can say.
Yeah, absolutely.
Okay. So thanks for the tour, Ali.
Anytime. It's a pleasure to meet you guys. Hope you can come visit us sometime.
Because Bybit, let's say for the V I P traders, is open for visiting and for all of that, right?
Absolutely. Absolutely. Anyone can trade. Anyone can come and trade here.
Even with one thousand turnover a month?
It's okay.
Yeah.
We'll, we'll grow them.
<laughs>
We'll grow together. That's our goal.
Okay, great, great to hear that.
Yeah. Yeah.
Thank you.
Anytime.
No dobra, więc obiecany konkurs. Sprawa wygląda w taki sposób, że biorę ze sobą paczkę z czapkami i koszulkami od Bybit. Widzicie je teraz na ekranie, obydwa te przedmioty, więc to jest dla starych, jak i nowych członków tej giełdy, którzy zarejestrowali swoje konto i z niej po prostu aktywnie korzystają. Wpiszcie w komentarzu swoje U I D. Tak jak widzicie na ekranie, łatwo je znaleźć, wchodzicie w swój awatar, kopiujecie po prostu ten unikalny numer klienta, wklejacie w komentarzu i piszecie jednym, dwoma zdaniami, trzema, możecie się rozpisać, czemu korzystacie z Bybit, a nie z innej giełdy, czemu Bybit wam się podoba, po prostu opiszcie coś, żebyście mogli z jury wybrać dziesięć najlepszych odpowiedzi i dziesięć osób oprócz tego airdropa, o którym mówię na początku filmu, dostanie takie paczki z koszulkami i z czapkami. Na mój koszt je wyślę i pójdą paczkomatem czy kurierem, jak będziecie woleli. Do zwycięskich komentarzy dodam odpowiedź i napiszę po prostu, że wygraliście, jeżeli się uda. Czas start, konkurs będzie aktywny przez najbliższe dziewięćdziesiąt sześć godzin, więc macie cztery dni na pisanie tych komentarzy, zrobienie konta, jeżeli jeszcze nie macie, po prostu uczestnictwo w takim konkursie i automatycznie dostęp do airdropa oraz właśnie tego merchu, który być może wygracie, jeżeli wasza odpowiedź okaże się najciekawsza. Jest dziesięć miejsc i lecimy teraz dalej z materiałem. Więc wiecie, jakby z uwagi na fakt, że ja sobie tutaj rzeczywiście trzymam jakieś kontakty z tą giełdą, że znam trochę osób, że jestem w stanie przeprowadzić właśnie jakieś tam małe wywiady czy rozmowy. Wrzucałem przykładowo z osobami, które tworzą różnego rodzaju produkty, wywiady, jak byłem w Singapurze, na wyjeździe, czy właśnie w Dubaju ostatnim razem, więc chcę być tak up to date przynajmniej z jedną giełdą, z którą współpracuję, bo współpracuję z jedną, żeby rzeczywiście wiedzieć, co w trawie piszczy i żeby po prostu mieć taki pogląd na sytuację ogólny i żebym mógł sobie zdawać sprawę z aktualnego stanu rzeczy. Rzeczywiście muszę mieć dostęp do jakichś informacji z pierwszej ręki, bo żyjemy w krypto w takim dosyć dzikim świecie, specyficznym. Jest tych giełd ogrom, no są setki giełd, tak? Powiedzmy kilkanaście, które się liczą, ale jednak jeżeli się kogoś nie zna od środka, nie wiemy gdzieś tam, jakie wartości wyznają i co cechuje dane platformy, to nie wiemy, czy tak jak z F T X-em taka giełda się nie zawinie, nie skończy działalności, czy coś tam złego się nie wydarzy. Oczywiście mi wszystkiego nie powiedzą, już tam wiecie, nie jestem bufonem i nie będę się wywyższał w ten sposób, tylko chodzi mi po prostu o sam fakt, że w świecie, który jest w pełni wirtualny, warto podtrzymać fizyczne kontakty i po prostu w taki sposób operować na platformach, które umożliwiają taką opcję, więc jak też słyszeliście, można sobie nawet tutaj przyjść, potradować, jak będziecie w Dubaju, napiszcie nawet do mnie na priv i skontaktuję was z osobą, która was tutaj wpuści. Macie tutaj właśnie takie przestrzenie, są, są normalnie w biurze jakieś tam osobne pokoje, komputery, Telewizory i można sobie rzeczywiście z tego skorzystać. Macie tam nawet jakiegoś Starbucksa, jedzonko i tego typu rzeczy, więc po prostu jeżeli jesteście aktywnym uczestnikiem giełdy, to jest możliwość skorzystania z tych dobrodziejstw. Wiadomo tam, no, dużo ludzi z tego nie korzysta, nie chce się tam przyjeżdżać, no bo co za różnica, czy tradujecie w domu, czy tutaj, ale jako taka odskocznia, żeby sobie wejść, zobaczyć, jak się sprawy mają i skorzystać po prostu z gościnności, powiedzmy, ludzi tutaj z giełdy, to czemu by nie spróbować, a przy okazji się czegoś najeść. No i nawet jest widok na Burj Khalifę z okna, oczywiście pod jakimś dziwnym kątem, ale jest, a tam jest tor wyścigowy dla koni. Te wyścigi są często e, publikowane w telewizji, a przy okazji będąc w biurze możemy sobie popatrzeć, więc w sumie spoko opcja, zawsze jakiś tam mały dodatek do pracy, e, żeby się za bardzo nie nudziło. No i z takich rzeczy, które chciałem jeszcze dodać, to po prostu mówię, no możecie liczyć na to, że ja dalej wam będę oddawał część tego mojego wynagrodzenia w postaci różnych bonusów, airdropów, zwrotu z prowizji, e, czy bonusów przypisanych do waszego konta, cashbacków, bo uważam, że tak powinno się robić biznes. Wiadomo, ja nie ukrywam, ja na tym zarabiam, jest to współpraca, ale po prostu nie chcę być taki pazerny, brać wszystkiego dla siebie, wolę większej liczbie osób oddać też część jakby tego, co zbieram, powiedzmy, czy czym giełda mnie obdarza, z uwagi na to, że to nie są prowizje pobierane, wiecie, od was specjalnie dla mnie, tylko ja mam je od giełdy, tak? Więc to po prostu i tak nic na tym nie tracicie, nie opłaca wam się mieć kont, które nie są przypisane do mojego linku. Wiem, że ten film wygląda jak film reklamowy, no bo co by nie było, jest to mały tour i przy okazji podwójny gdzieś tam konkurs, airdrop, informacja o tym, jak to wygląda, no ale tak się sprawy obecnie mają. Z takiej mojej perspektywy to po prostu, wiecie, no ja próbowałem wielu giełd, to nie jest tak, że tylko Bybit zaproponował mi współpracę, tak? Mam co trzy dni dosłownie maile od jakiegoś BitGeta, od tam, wiecie, OKExa, od Gate kropka i o, od wielu, wielu platform, które chcą współpracować, z Binance też mnie próbują przekupić w jakiś tam sposób, ale po prostu nie uważam, żeby to długofalowo przynosiło skutki. Każda giełda płaci tyle samo, można się dogadać na procenty, więc to nie jest tak, że Bybit jakoś super płaci, bo tam wiecie, też były takie komentarze. Nie, po prostu kwestia tego, co lubimy, co wybieramy. Te wszystkie platformy giełdy działają w taki sam sposób, mają takie same modele biznesowe, więc to się pod tym względem praktycznie niczym nie różni, co nie? Więc no przetarłem trochę szlaki, korzystałem z tych różnych giełd, wiem, jakie prowizje są na poszczególnych z nich, wiem, wiem jakie są kampanie okresowe, wiem, jakie turnieje każda oferuje i każda organizuje. I na Bybicie rzeczywiście tych turniejów jest dużo. E, tak jak teraz wygrywamy, jesteśmy pierwszym teamem, widzicie zresztą na ekranie, w tym europejskim turnieju jest tam pula nagród paru dziesięciu tysięcy dolarów, rozdysponowana będzie pośród członków, którzy dołączyli. trzy i pół tysiąca osób jest chyba w tym polskim teamie, więc rzeczywiście rewelacyjny wynik, no i fajnie to po prostu wygląda. Więc ja wolę korzystać z giełdy, która rzeczywiście proponuje szereg różnego rodzaju gdzieś tam benefitów, zamiast tylko tradować i nic z tego nie mieć, tak? Czyli od jakichś airdropów, po cashbacki, po turnieje, po wyjazdy. Jak macie V I P a na Bybicie, to macie możliwość właśnie wyjechania na Formułę jeden, na jakieś tam E, nawet prywatne eventy zamknięte z Verstappenem, otrzymanie paddock tickets, czyli tych biletów, które właśnie was uprawniają do wejścia od zaplecza, do całego gdzieś tam, wiecie, wydarzenia e, i konsumpcji e, dobrych rzeczy a propos gastronomii, ale to mówię, no, trzeba wykręcać większe wolumeny, V I P-a się dostaje albo od stu tysięcy dolarów na Bybicie, albo od po prostu wolumenu tam na poziomie chyba miliona dolarów miesięcznie na spocie, czyli nie tak dużo, co by nie było. Kupujecie sobie Bitcoina, Ethereum parę razy za sto koła dolków w tej i w drugą stronę, macie V I P-a, od V I P-a trzy te wszystkie eventy są organizowane, dostajecie jakieś prezenty na urodziny, po prostu mało która giełda, też wieńcząc już to, co mówię, e, kojarzy się z takim ufizycznieniem tego świata kryptowalut, tak? Czyli normalnie tradujecie, odpalacie sobie aplikację i tyle, a na Bybicie macie szereg benefitów w świecie fizycznym, mają tę współpracę z tym Red Bullem, mają współpracę z Borussią Dortmund, e, jakieś tam po prostu różne rzeczy. Nie mówię, że inne giełdy tego nie oferują, a po prostu Bybit jako platforma, jako też ludzie, których znam, to po prostu wychodzą naprzeciw tym pomysłom, oczekiwaniom i dodają coś od siebie, chociaż teoretycznie by nie musieli. Ja mam podobny schemat działania i też w ten sposób funkcjonuję po prostu jako twórca, jako osoba, która na, na YouTube operuje, że cały czas coś tam wymyślam, tworzę i wrzucam wam tego efekty. Więc dzięki za oglądanie. Więc jeżeli ten film wam się podobał, zajawką obserwujcie, zostawcie kciuk w górę, ja się po prostu z wami żegnam. No i słyszymy się w kolejnych materiałach. Linki do rejestracji macie w opisie, macie wtedy automatycznie dostęp do i tego airdropa, i również tego konkursu z koszulkami i z czapkami od Bybit, o którym mówiłem. Wpiszcie swoje U I D w komentarzu, raz jeszcze przypominam, a będę wybierał osobę, która wygra. Napiszcie jednym zdaniem, czemu z Bybita korzystacie, a nie z innej platformy i to was już automatycznie do konkursu po prostu, e, kwalifikuje i będziemy z jury wybierać najlepsze odpowiedzi. Trzymajcie się.